Moi mili uczniowie, zaprezentuję Wam parę ćwiczeń, które mają wpływ na sylwetkę. Pokażę najpierw ćwiczenia na mięśnie klatki piersiowej. Jak te ćwiczenia wyglądają? Więc rozstaw może być szeroki, średni i wąski. I w tym wypadku pracują wszystkie dolne aktony mięśnia piersiowego. Te dolne aktony. Jeżeli natomiast robimy bardzo wąsko, bardzo wąziutko, tak, to jeszcze pracują górne aktony i tu oddzielamy te mięśnie od siebie. Teraz ćwiczenia dalsze wzmacniające mięśnie klatki piersiowej i wzmacniające palce. Na paluszkach, o, tak to wygląda, oraz ćwiczenia tak zwane japońskie. Pokazuję i też robimy szeroki, średni, wąski. Pokazuję Wam. Sylwetka. I do przodu, i do tyłu. Wspaniałe ćwiczenia na klatkę piersiową i one nawet zastępują wyciskanie sztangi w leżeniu. Następne ćwiczenia demonstruję. Rozpiętki w leżeniu na ławce. Boczne aktony mięśni piersiowych. Tak to wygląda. Wdech, wydech, wdech, wydech. Można robić tak samo zachodzeniem sztangielek. Wtedy jeszcze dodatkowo rozwijamy rowek, który oddziela te mięśnie piersiowe od siebie. Ćwiczenie, które ma wpływ na uwypuklenie klatki piersiowej, pokazuję. To jest złote ćwiczenie Lary Scotta. W leżeniu tyłem na ławce. Z tym, że oczywiście stosujemy większe obciążenia. To są tylko obciążenia demonstracyjne. Taki uchwyt. O. I przenoszenie rąk do tyłu. O. Widać wyraźnie, jak to ćwiczenie uwypukla. Tak samo możemy to jest takie ćwiczenie bardziej profesjonalne, a dla zawodników mniej zaawansowanych możemy zastosować to ćwiczenie w tej formie, leżenie na ławce, przenoszenie sztangielek po prostych rękach. O tak też to ćwiczenie wygląda. To zademonstrowałem podstawowe ćwiczenia na mięśnie klatki piersiowej. Teraz pokażemy ćwiczenia na mięśnie ramion.
O. Oczywiście między ćwiczeniami zawsze jest minuta, dwie odpoczynku. Po każdym ćwiczeniu jest rozciągnięcie mięśni, więc w tym przypadku klatki piersiowej porozciągnąć, krążenia i następuje krótki odpoczynek i następne ćwiczenie. Podstawowe ćwiczenia na mięśnie ramion, bicepsy. O. Pokazuję wznosy sztangielek od 6 do 8 powtórzeń i potem momentalnie przechodzimy do ćwiczeń na tricepsy. Odchylenie sztangielek do tyłu. O. I to ćwiczenie to jest nazwane super serie, że ćwiczymy ćwiczenia na biceps i ćwiczymy ćwiczenia zaraz tutaj na triceps. Z tym, że po każdej serii tak samo następuje rozluźnienie mięśni. Jeszcze na triceps pokazuję bardzo dobre ćwiczenie w opadzie, proste plecy. O. Takie ćwiczenie jest też na triceps. Jeszcze na triceps jest na przykład francuskie wyciskanie z jedną sztangielką. A na biceps możemy tak, to jest podchwyt, możemy jeszcze taki, to jest tak zwany młotkowaty, to jest wtedy, to ćwiczenie ma wpływ na uwypuklenie bicepsu. Więc robimy albo podchwytem, a bardziej zaawansowani już nachwytem robią w seriach. Ilość serii 4-5 serii, ilość powtórzeń od 6 do 8, ale łączymy to, więc seria na biceps i seria na triceps. To są podstawowe ćwiczenia na mięśnie ramion, biceps i triceps. Teraz zademonstruję ćwiczenia na obręcz barkową. Podstawa: wyciskanie sztangielek w pionie. 3 serie, można robić od 6 do 8 powtórzeń. Na mięśnie naramienne wznosy sztangielek bokiem, stojąc tak, wtedy wszystkie aktony mięśnia naramiennego, albo wznosy sztangielek bokiem, o, też na obręcz barkową. Do obręczy barkowej włączamy ćwiczenia na najszerszy grzbiet. Pokazuję w opadzie pociąganie sztangielek do klatki piersiowej. Z tym, że też cały czas muszą być, nie ma tego, takie są najczęstsze błędy, tylko tyłek do tyłu i proste plecy. I to można robić ze sztangielkami i na przykład i ze sztangą. Wtedy ze sztangą też takie następuje pociąganie. W tym ćwiczeniu jest bardzo ważne, żeby plecy były proste, żeby była izolacja, więc w tym przypadku tylko ten najszerszy grzbietu pracuje. Jeszcze dobre ćwiczenie na mięśnie grzbietu, skłony. Pokazuję o prostych plecach. Ze sztangą albo ze sztangielką.
Jeżeli ktoś jest bardziej zaawansowany, może robi na przykład ze sztangą tak zwane martwe ciągi. Więc ja tu pokazuję w tym przypadku, jak jest sztanga. O. I ciągniemy. O, tak. To jest na grzbiet. Grzbiet i najszerszy grzbiet. Jeżeli chodzi o nogi, to zalecam ćwiczenia dla młodszych osób nie ze sztangą, żeby nie obciążać kręgosłupa, ale ze sztangielkami. Nie ma. Więc patrz, robimy tak. Rozstaw taki i pół przysiady. Pokazuję tu z boku też pół przysiady do kąta prostego. O, też proste plecy. Ewentualnie w tym przypadku rozwijamy czworogłowy, a mięśnie wewnętrzne uda rozwijamy poprzez pół przysiady, ale stopy są równoległe. O. Tak. O. O. Łydki. Spięcia mogą być spięcia na palce. Spięcie. Tak. Ewentualnie mogą być jeszcze dla wzmocnienia mięśni nóg. Przysiad, wyskoki w górę na dynamikę. To są takie bardziej ćwiczenia na przykład dla jakichś siatkarzy. Poprawiają wyskok. Mięśnie brzucha. Pokazuję. Na mięśnie brzucha. O. O. Wzmocnienie. Kolan do klatki piersiowej, ale z obciążeniem. Można oczywiście robić też bez obciążenia. Dobra stylizacja. O, do zmęczenia. Bardzo dobre ćwiczenie na mięśnie brzucha. Jest też wznosy nóg, ale z obciążeniem. Więc biorę tutaj sztangielkę. O, i w leżeniu, i wznosy. Nogi lekko ugięte mogą być. O tu chodzi tylko o to. I też ilość powtórzeń 10-12 powtórzeń. Ja podaję to ćwiczenia wszystko w warunkach domowych. Tu nie trzeba mieć żadnego sprzętu. To jedynie ewentualnie ławeczka do tych ćwiczeń na klatkę piersiową. Na brzuch na przykład dalsze ćwiczenie. Znaczy to można w domu na przykład zrobić w ten sposób. Tak, tak, tak. I tu na przykład cały układ. I znowu tak, czy tak. O. Można jeszcze zrobić pion, poziom. O. I to są podstawowe ćwiczenia, które Które wykonujemy w warunkach domowych i można sobie tak ćwiczyć. No i po tych ćwiczeniach są później miary, jako takie efekty są. W miarę. No, tak może być. Może być? Dziękuję bardzo.
Powinniśmy podziękować panu Andrzejowi Krzyżanowskiemu, który zgodził się pokazać nam najciekawsze ćwiczenia, najlepsze do wykonywania w domu. Myślę, że każdemu z was się przydadzą. A teraz idę ćwiczyć.